Cześć, z tej strony Rafał Kurpiewski. Jest dzisiaj z nami Marcin Dąbkowski z Filmwebu, który pokaże Wam, jak wygląda aplikacja PlayStation App.
Cześć. Główne jej zastosowanie z tego, co na początku myślałem, to jest łączność z PlayStation cztery. Okazuje się, że ma dużo funkcji, które działają również bez tego, bez, bez, bez samej konsoli. Aplikacja jest w ogóle darmowa. Jeśli mieliście poprzednią wersję, tą, która praktycznie nic nie robiła poza czytaniem newsów z PlayStation Bloga, to powinna wam się sama zaktualizować. No i z takich najfajniejszych funkcjonalności to jest oczywiście dla mnie sprawdzanie swoich trofeów poziomu apki, sprawdzanie co nowego u moich znajomych, czyli wszystko, co się dzieje na PlayStation cztery, jakieś zdobywają trofea, grają w cokolwiek. To wszystkie te informacje mam na ekranie co nowego, mogę sobie podejrzeć. Z innych jeszcze takich funkcji, no to powiadomienia. Ktoś mi wysłał prośbę o dodanie do znajomych, mogę z poziomu telefonu, e, zaakceptować bądź odrzucić. E, nowością na P S cztery jest także prośba o podanie nazwiska, żeby wyświetlało się imię i nazwisko. Również mogę to akceptować z poziomu telefonu. E, zaproszenia, alerty z gier, tego nie udało mi się jeszcze rozkminić, bo próbowałem na paru grach, ale te alerty z gier mi się nie wyświetlały. No i oczywiście wiadomości. Wi-, wiadomości są najfajniejszą rzeczą, ponieważ mamy jakby komunikator, e, ten P S N-owy w telefonie. E, możemy także sobie podejrzeć swoich znajomych, zobaczyć, e, czy są online, w co grają, co robią, e, jakie zdobyli ostatnio trofea, ile mają trofeów, e, porównać sobie z nimi. E, możemy także sprawdzić swój profil, sprawdzić oczywiście swoje trofiki, co, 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 co już mówiłem wcześniej. E, ostatnie aktywności i to w sumie tyle z rzeczy, które działają offline, no ustawienia, to, takie rzeczy. E, mamy także dostęp do sklepu, bo PlayStation Store, e, troszeczkę się zmienił, więc możemy bezpośrednio z aplikacji przechodzimy do Safari bądź do Chroma w przypadku Androida czy innej przeglądarki. Możemy sobie zakupić jakąś grę na, na, na P S N-ie, e, kliknąć dodaj do pobierania i automatycznie nasza konsola wtedy, jeśli jest włączona bądź jest w trybie czuwania, zaczyna pobierać tą grę, którą dodaliśmy. No i najfajniejsza funkcjonalność to jest oczywiście połącz z P S cztery, bo to jakby to było najbardziej promowane.
No właśnie, połącz z P S cztery. Co tak naprawdę nam to daje?
Połącz z P S cztery w sumie daje trzy rzeczy. Pierwsza to jest, em, drugi ekran. Są gry takie jak na przykład The Playroom, ten darmowy, który jest wgrany do każdej P S cztery, e, który po prostu w momencie, kiedy ta gra jest uruchomiona, my odpalimy PlayStation App na telefonie, to wtedy pojawia nam się jakby taki mały edytor graficzny, gdzie możemy rysować przedmioty na ekranie telefonu, wypychać je z ekranu i one pojawiają się automatycznie w naszej grze, bo wtedy to jest jakoś tam fajnie połączone.
Działa to też w Battlefieldzie czwórce, ale nie udało mi się tego uruchomić, bo nie potrafiłem zainstalować Battlefielda na P S cztery. E, wtedy nam się wyświetla mapa chyba, więc tak jak mamy takie te wszystkie companion app, które są w jednej aplikacji.
Mhm.
Do tego mamy również e, możliwość sterowania P S cztery. Wyświetla nam się jakby kontroler na ekranie. Możemy poruszać wtedy gestami prawo, lewo, potwierdzać i, i poruszać się po menu, czyli jakby zastępujemy w tym momencie pada.
Natomiast nie poruszamy się po grach, prawda?
Po grach się nie poruszamy. Nie ma też tej opcji, która jest w przypadku PlayStation Vita, tak? Czyli zdalne, gra zdalna, że możemy grać na małym ekranie. Tutaj tego nie ma. Tu możemy tylko obsługiwać sobie menu, bądź właśnie ten drugi ekran. Jeśli na przykład chcemy coś napisać na PlayStation cztery, wysłać do kogoś wiadomość w trakcie gry, nie musimy tego robić z poziomu pada, co jest niesamowicie niewygodne. E, wyświetla nam się klawiatura w PlayStation App, piszemy na ekranie swojego telefonu, wybieramy wyślij i ta wiadomość się wysyła już na konsoli.
Okej, to cała masa fajnych funkcjonalności. A czy jest coś, co nie działa tak, jak powinno?
Samo połączenie z PlayStation cztery, co zresztą próbowaliśmy przecież tutaj zrobić, e, zajęło nam około godziny, gdyż aplikacja nie chciała wykryć konsoli, konsola próbowała ją znaleźć. E, musieliśmy kombinować z sieciami Wi-Fi, ale w końcu się to udało. Ale na przykład u mnie w domu to działa bez problemu, tak? Więc jakby tam nie mam z tym problemu, nie wiem, nie wiem jakby od czego to jest zależne. E, problemem jest także to, że ta aplikacja lubi się często wywalać. No i na, największy problem, który mieliśmy tutaj, to było ze sklepem, bo co próbowaliśmy wybierać jakąś funkcję, to w tej wersji androidowej, to ciągle nas wyrzucało z przeglądarki i wracaliśmy do aplikacji, także
Natomiast to jest wina prawdopodobnie samej przeglądarki i tego, że sklep PlayStation Network nie jest dostosowany do przeglądarek mobilnych. Tak podejrzewam. Czy biorąc pod uwagę zalety tej aplikacji, o których mówiłeś, i problemy, jesteś skłonny ją polecać?
wiesz co, ja ją polecam z prostego powodu. Aplikacja jest darmowa i zawsze daje ci jakieś dodatkowe feature'y, zwiększa twój experience skorzystania z PlayStation cztery, tak? Przydaje się do sprawdzania trofeów, przy-, przydaje się do sprawdzania znajomych. Zanim uruchomisz konsolę, możesz sobie sprawdzić, czy jacyś twoi znajomi są online, czy będziesz miał z kimkolwiek pograć, na przykład w Multi, w Call of Duty czy Battlefielda. Więc to jest naprawdę spoko. E, ma dużo błędów i liczę na to, że, że Sony będzie ją łatało.
Okej, dzięki Ci bardzo. Zobaczyliście PlayStation App, a opowiadał o niej Marcin Dąbkowski z Filmwebu. Do zobaczenia przy okazji kolejnego filmu.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.